Jestem wielkim miłośnikiem filmu animowanego, co nieraz będę tutaj podkreślał. Recenzje tego typu produkcji będą częstym przedmiotem moich pogadanek. Myślę, że warto od czasu do czasu w ich ramach przybliżać takie filmy, których nie kojarzy zbyt wielu ludzi, a na uwagę zasługują. Takim jest m.in. omawiany dzisiaj Igor z 2008 roku. Animacja, która przeszła właściwie bez echa. Sam przynajmniej nie kojarzę ani kawałka kampanii reklamowej z telewizji z tamtego roku. Niniejszy materiał jest też odświeżeniem i lekkim przeredagowaniem wcześniejszej recenzji tego filmu, popełnionej w formie tekstowej na moim już nieaktualizowanym blogu. Akcja rozgrywa się w spowitej deszczowymi chmurami ponurej krainie o uroczej nazwie Malaria. Istnieje tam tylko jeden towar, nazwijmy to eksportowy. Mieszkańcy państwa, wielka czereda szalonych naukowców, cały czas pracuje nad najstraszniejszymi, najniebezpieczniejszymi i najbardziej złowrogimi wynalazkami zdolnymi zniszczyć cały świat. A świat płaci rządowi Malarii kolosalne haracze tylko za to, żeby owe okropieństwa nie wydostały się poza jej granice. Interes się kręci, a szaleni geniusze pracują w pocie czoła. Każdy zaś naukowiec ma swojego charakterystycznego garbatego pomocnika, Igora. Życie Igorów nie jest usłane różami. Muszą być bezgranicznie posłuszni, bezustannie ciągnąć wajchę w dół i powtarzać, sepleniąc przy tym tak, panie. No i są objęci całkowitym zakazem wynajdywania czegokolwiek. Jest jednak jeden Igor, który wyróżnia się na tle pozostałych inteligencją i ambicją i ponad wszystko chciałby zostać sławnym, złym naukowcem i nie zależeć już absolutnie od nikogo. Jak każdy Igor, jest jednak ciągle ignorowany, a jego jedynymi towarzyszami są jego dwa średnio udane wynalazki. Scamper, nieśmiertelny królik nihilista, pragnący za wszelką cenę skutecznie popełnić samobójstwo, oraz Brain, zamknięty w słoiku mózg pewnego wyjątkowo małolotnego jegomościa. Któregoś dnia do bohatera uśmiecha się jednak szczęście. Gdy jego niezbyt rozgarnięty pracodawca ginie w spowodowanym przez siebie wypadku, Igor postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i dokończyć swój największy, ukrywany przed wszystkimi wynalazek – prawdziwe, sztuczne życie. Istota będąca rezultatem tego eksperymentu przyćmi jednak jego najśmielsze oczekiwania. Stanie się kluczem nie tylko do wewnętrznej przemiany Igora, ale też do przyszłości samej Malarii. Ktoś mógłby rzec, że widać tutaj jakąś inspirację Burtonem, tak fabularnie, jak i w warstwie wizualnej. No ale czy etatowy ekscentryk Hollywood rozmiłowany w podkrążonych oczach i Johnem Deppie to jedyna osoba, której przysługuje prawo oswajania makabry czarnym humorem? Stanowczo nie. Klimat animacji od Warner Bros. Jest stosunkowo mroczny, ale wciąż to przede wszystkim czarna komedia. Dowcipy na temat śmierci, tortur i tym podobnych przyjemnych rzeczy pewnie przeszkodziłyby polecić zapracowanym matkom chcącym puścić małemu dziecięciu coś kolorowego, wesołego i ociekającego lukrem niczym świeży pączek. Cóż, Ja tego typu groteskowo-makabreskowe motywy uwielbiam, więc nie narzekałem. Sam dowcip zaś ani razu nie lata nisko i autentycznie śmieszy. Pomimo ciężkiej otoczki i wyjątkowo groteskowej stylizacji postaci, całość budzi masę ciepłych uczuć. Główny bohater to sympatyczna, niedoceniana osoba konsekwentnie dążąca do swego celu. Nawet jego usilne pragnienie bycia złym nie potrafi zamydlić oczu widza. Od początku wiadomo, że to gość do rany przyłóż i przyjemnie się mu kibicuje. Niemniej udana jest reszta obsady. Scamper i Brain to autentycznie rozbrajająca parka typowo komediowych postaci. Błyszczy tutaj zwłaszcza nieśmiertelny królik z fenomenalnie do niego pasującym, wiecznie znudzonym głosem Steve'a Buscemi. Wyjątkowo przykuwa też uwagę dwójka czarnych charakterów, cwaniakowaty naukowiec kradnący innym wynalazki i jego narzeczona, których interesująca, intensywna relacja będąca stricte mieszanką pożądania i skrajnej nienawiści jest czymś niespotykanym na szerszą skalę w filmach kierowanych do młodszej widowni. Igor to nie tylko komedia i parodia klasycznych horrorowych motywów, ale też zwyczajnie przyjemna opowieść o poszukiwaniu w życiu tego, na czym nam tak naprawdę zależy. Opowieść o znalezieniu iskierki dobra w świecie zła, którą to iskierkę symbolizuje Eve, wynalazek Igora, stanowiąca wybitne obśmianie motywu narzeczonej potwora Frankensteina. Jej przekonanie o byciu staroszkolną gwiazdą estrady i traktowanie całej otaczającej jej ponurej rzeczywistości jak kręconego właśnie filmu jest prześmieszne, ale jednocześnie też trudno nie zgodzić się z jej prostym, a często mimo to mądrym spojrzeniem na ludzi. Szczególnie spodobało mi się powtarzające się w filmie stwierdzenie, iż lepiej jest być dobrym nikim niż złym kimś. To oczywiście proste morały, ale często trudno się z nimi nie zgodzić. Trudno jest traktować Igora jako dzieło stricte refleksyjne, to byłaby naturalnie duża przesada. Niemniej jednak miło, że twórcy tak fajnego i lekkiego scenariusza pomyśleli o przemyceniu kilku tego typu troszeczkę głębszych myśli. W stronie audiowizualnej filmu nie ma absolutnie nic do zarzucenia. Animacja może nie jest tak cacana jak w ostatnich filmach Pixara czy DreamWorks, ale dużo im nie ustępuje. Przerysowane projekty postaci pasują do klimatu obrazu, a choć lwia część skąpana jest w ciemnych, ponurych barwach, to na szczęście uniknięto przy tym totalnego braku widoczności tego, co się dzieje na ekranie. Strona dźwiękowa zaś to prawdziwa perełka. W stosownych momentach ilustracją muzyczną stają się kawałki stylizowane na jazzowe hity lat 50. czy 60., które do całości pasują po prostu bombowo. Nie można też zapomnieć o fenomenalnej obsadzie voice actingu. Głosów postaciom użyczyli m.in. John Cusack, wspomniany Steve Buscemi, Christian Slater, a nawet epizodycznie sam John Cleese.
Szczerze polecam Igora fanom dobrej animacji. To sympatyczna, zabawna opowieść podana stylowo i z humorem. Miłośnicy horrorowych parodii i klimatów takich filmów jak Burtonowe Miasteczko Halloween czy Gnijąca Panna Młoda powinni ją koniecznie obejrzeć, bo na pewno się nie zawiodą. Ja w każdym razie bawiłem się świetnie i wiem, że będę do tego filmu jeszcze wracał nieraz. A do swoich filmików wracam za tydzień, konkretnie do tematyki recenzji figurek. Do usłyszenia.
Pull the switch! Switch!
Do not yell at me.
Oh, I'm sorry. I was just... Pull the switch. Please pull the switch.
That's better.
Wait, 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 wait! Why does he get to pull the switch?